Witam Was, moi piękni. Witam Was na moim tarasie. A, świeci słoneczko, razi w oczka. Odebrałam dzisiaj swojego e, zefirka turkusowego. Miał być niebieski, ale przyszedł turkusowy. E, przez chwilę to było takie kurcze, ale ja przecież zamówiłam niebieski, ale za chwilę sobie przecież myślałam, że to już nie tak miało być. Jak się okazało, turkus e, jest kolo- koloru zmiany, także zmiana, zmiany jest dużo, tak. Słoneczko zaszło, wychodź słoneczko. Mm. Fajne, fajne jest to miejsce, fajne, że mogę sobie teraz posiedzieć właśnie na tarasiku. E, w piękny dzień, w piękny słoneczny dzień. Trochę wietrzysty, jak widać i słychać pewnie, ale i tak jest cudownie. O, siedzę sobie na poduszeczce. Tak, jutro Wigilia i przyjeżdża do mnie tata z bratem e, z prawie spod Szkocji, e, z Carlisle, z miejscowości Carlisle. Małe miasteczko, taka wiocha, naprawdę wiocha. Mm. No i przyjeżdżają tylko na jeden dzień i dwudziestego piątego już jadą, a ja idę do pracy. W sumie spoko, cieszę się, bo są pewnie osoby, e, moje właśnie, mm, moi podopieczni, starsi podopieczni, którzy będą pewnie samotni w te święta i potrzebują kogoś, kto przyjdzie, pogada sobie z nimi, e, wysłucha ich, no. Także tak. Będę pracować i dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego. Tutaj będzie szał zakupów. Ludzie po prostu będą szaleć. O, ptaszki się zlatują. O, chyba dlatego, że im gram. Cześć. Gołębie. Naprawdę, zobaczcie. Nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj nie widać za bardzo. No, ale nieważne. Pięknie, pięknie słoneczko świeci. No. No. Mm, także ja będę sobie pracować. I tak, w sumie tak chciałam nagrać tą kamerkę przed świętami, żeby życzyć Wam wszystkiego co najpiękniejsze, aby te święta były spędzone w jak najpiękniejszym czasie, e, obojętnie jakkolwiek je spędzacie, czy spędzacie, czy nie spędzacie, e, aby ten czas był po prostu Taki jak ma być. Idealny. Haha, tak, idealny. Tutaj znowu po-, powracamy do tego, że zawsze jest idealnie, obojętnie co by się nie stało. Zawsze jest idealnie. Jak wam powiem szybko, mm, co do tego idealnie, taką historię. To było rok temu, e, kiedy zaczęłam pracę w, w centrum Londynu i stwierdziłam, że nie będę płacić tam stu iluś funtów za to, żeby dojeżdżać, więc kupię sobie rower, po prostu będę rowerem tam dojeżdżać. No i kupiłam sobie rower, e, z jakiegoś tam sklepu używany. Wydałam na niego dwieście czterdzieści funtów i miałam tyle, co dopiero na, wsiadłam na niego. Pojechałam z kolegą, mm, gdzieś się pojechaliśmy przejechać i miałam wypadek, bo nacisnęłam na hamulce i po prostu zrobiłam kopyrtkę. To był pierwszy mój wypadek. Drugi mój wypadek był prawie przed samochodem. Nie wiem, kurczę, jakoś ten rower i po dwóch tygodniach mi go ukradli. Ja tak płakałam, ja tak płakałam. To jeszcze był taki czas po prostu tej nieakceptacji takiego, że dobra, stało się. Ukradli mi rower, straciłam dwieście czterdzieści funtów, no trudno, tak, mówi się trudno, no co zrobię, już nie, nie cofnę czasu. Nie płaczę się nad rozlanym mlekiem, tak jak to się mówi. Także, no ale ja wtedy sobie bardzo płakałam, mm, było mi smutno, że tyle co sobie rower kupiłam dwa tygodnie, e, dwa tygodnie go miałam i mi już go ktoś ukradł. I stwierdziłam, że muszę kupić sobie kolejny. Akurat wtedy było, okradli mi go w Dzień Dziecka, wyobraźcie sobie tak, okradli mi go w Dzień Dziecka, więc ja zadzwoniłam do taty, e, poprosiłam go, znaczy no powiedziałam, wiesz, no tata, Dzień Dziecka jest, fajnie by było, gdybyś tam coś sypnął, <laughs> sypnął e, jakąś gotóweczką, e, no, no tak właśnie było. E, po prostu, no tak, ukradli mi rower w Dzień Dziecka i chciałam sobie kupić nowy, żeby mi dał tam, nie wiem, sto funtów czy coś, a ja sobie resztę dołożę. No i tata mi wysłał pieniążki, ja sobie resztę dołożyłam i kupiłam sobie rower kolejny. Rower, który się nazywa Ariel. Tak. I od pierwszego momentu, kiedy na niego wsiadłam, było... Ja czułam się po prostu tak bezpie-, bezpieczna na tym rowerze. Tak bezpieczna. I to było właśnie coś, coś musiało się stać takiego złego, żeby stało się coś dobrego, tak? Bo nie wiadomo, jak ja bym skończyła na tym wcześniejszym rowerze. Może bym miała jeszcze poważniejszy wypadek. Stałoby się coś, e, coś niefajnego.
Więc yy, właśnie, trzeba szukać tych pozytywów, tak? Ukradli mi rower, no okej, ukradli mi rower. Można patrzeć na to negatywnie, ale z drugiej strony kupiłam sobie nowe, na którym czuję się bezpieczna i dodatkowo to jest Ariel. Ariel, tak, jeżdżę na Arielu, który mnie chroni. Jestem zawsze chroniona. Arielek. Mm, no. Także tak, pewnie jest więcej takich sytuacji, gdzie wydaje nam się, że coś jest takiego właśnie negatywnego, ale patrząc na to z innej strony, na przykład patrząc na wypadek, gdyby miał się wypadek i mimo to dalej żyjesz. Ludzie pewnie, ludzie zazwyczaj skupiają się na tych właśnie negatyw-, negatywnych rzeczach. Jak ja pracuję z tymi babciami wszystkimi, one ciągle mi opowiadają o jakichś chorobach, o tym, co im się stało, o tym, że one kiedyś były tak, znaczy no nie wszystkie wiadomo, tak, że one kiedyś były um, bardziej aktywne, że teraz e, nie mogą chodzić, czy że miały tam, czy się wywróciły i ciągle tylko wałkują te tematy. Wiem, że trudno takiej babci będzie już przetłumaczyć, że to, na czym się skupiasz, to dostajesz, tak, że powinniśmy się skupiać właśnie na tych dobrych stronach. No okej, stał się wypadek. Aha, jak tu gołąb tańczy. Ej, komu tańczysz? <laughs> O, śmieszne, śmieszne są gołębie, sorry. Po prostu są takie śmieszne. Gruchają, ojejku. No. I... No dobra, to wracając do tematu babci. Stał wypadek, miałaś wypadek, okej, żyjesz, to jest najważniejsze, żyjesz, dalej chodzisz, okej, nie jesteś tak aktywna, jak byłaś kiedyś. Masz rodzinę, która cię kocha. Jest tyle rzeczy, za których można być wdzięcznych, naprawdę. Masz męża, masz dzieci, masz wnuków pełno. Mają takie rodziny wielgachne te babcie, e, które na, naprawdę, większość tych babć, z którymi ja pracuję teraz, e, mają ma wielkie rodziny, które, które dbają o nie, tak. No. Także z każdej sytuacji, uu, nie wiem, czy mnie będziecie słyszeć. Także z każdej sytuacji można znaleźć jakieś plusiki. Tak myślę, no, takie jest moje zdanie. E, chciałabym też, żebyście pamiętali, o, troszkę zimno się robi. Uh, słoneczko, wychodź, wychodź, wychodź. No. E, chciałabym, żebyście też pamiętali, że to, co ja mówię, co ja mówię, to To, o czym ja myślę, tak. Moją opinię, moje doświadczenia. Znowu się kamerka wyłączyła. Mówię o tym, no, o tych moich doświadczeniach, o tym, co ja myślę. I nie bierzcie tego do siebie. Każdy jest inny. Każdy ma inne myślenie, inne doświadczenia jeszcze. Każdy jest na innym etapie swojego życia. Nie każdy coś rozumie, ale trzeba to zaakceptować po prostu. Każdy jest inny. Każdy robi swoje. I to jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żebyś robił to, co ty lubisz. To, co sprawia ci przyjemność. To, co kochasz. Hmm. To, o czym myślisz. No. <sighs> Hmm. Piękny dzień. Naprawdę. Można tak siedzieć i grać. I słuchać tych dzwoneczków. Jak sobie grają. Hmm. No. Także to chyba tyle. Był taki spontanicz-, spontaniczna kamerka, spontaniczny filmik. Chciałam. Poczekam, aż przestanie wiać. No, ja się wybieram na zakupy. Trzeba coś kupić, ugotować, posprzątać. Wiecie, święta, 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 święta i po świętach. Później Sylwester, Nowy Rok. Uuu, ale fajnie. Leci ten czas, naprawdę. Czas tak szybko leci. E, rozmawiałam wczoraj też z mamą. Mm. Powiedziała mi, że już nie może się doczekać, kiedy pójdzie na emeryturę. I się spytałam, ile jej jeszcze zostało. Siedem miesięcy, siedem miesięcy. Pamiętam jeszcze, jak mówiła, że została, ona odliczała po prostu do tej, odlicza do emerytury. Kiedy zostało jej e, rok i dziewięć miesięcy. A tu już jest nagle siedem miesięcy, siedem miesięcy. Czas przyspieszył, naprawdę, kochani, czas przyspieszył. I myślę, że każdy z nas może to odczuć teraz, jak wszystko szybko się dzieje. Za niedługo po świętach będzie już, kurczę, lato. <laughs> Naprawdę. Więc róbmy to, co sprawia nam przyjemność. No, skupiajmy się na tych dobrych cechach, na tych, na tych dobrych rzeczach, na tych dobrych rzeczach, na tych dobrych doświadczeniach. Skupiajmy się na dobru w ludziach. Róbmy dobro, róbmy dobro, tak. Dawno tego słowa nie używałam, żeby robić dobro. No.
No to tyle, kochani. No. Życzę wam cudownego dnia. W sumie życzę wam tego, czego wy sobie sami życzycie. No. I tak, niech tak zostanie. Niech się dzieje. Niech się dzieje jak najpiękniej. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Życzy Kosmitka. Haha, pa.